Wielu ludzi wierzy w to, oczywiście też to jest pewien rodzaj wiary, że z chwilą skończenia tutaj ziemskiego życia właściwie wszystko kończy się. Nie ma innego stanu świadomości. Tymczasem chrześcijanie wierzą, że śmierć jest tylko przejściem z jednego stanu życia do drugiego stanu życia. Wierzymy, że bez względu na to, gdzie spędzimy wieczność, jesteśmy istotami wiecznymi. A więc wierzymy, że po śmierci każdy z nas przechodzi do zupełnie innego świata, do świata, który z tej perspektywy ziemskiej jest niewidzialny. I kiedy odchodzimy z tej ziemi, to naszym przeznaczeniem tych, którzy stają się uczniami Chrystusa, wierzą w Jezusa jako Zbawiciela, to naszym przeznaczeniem jest niebo, stan wiecznego szczęścia, stan wiecznego przebywania z Bogiem, to, co Bóg przygotował dla nas. Ale też jest drugie miejsce nazywane piekłem, Gehenną, miejscem oddzielenia od Boga. I to miejsce, zapewniam Cię, nie zostało stworzone dla ludzi. Wiele razy jest błędne zrozumienie tego, że to miejsce oddzielenia od Boga Bóg przygotował dla człowieka. Nigdy tak nie było, nigdzie tak Biblia nie naucza. Natomiast jest to miejsce, które zostało przygotowane dla diabła i jego złych duchów. Ale prawdą jest to, że człowiek, który ignoruje, lekceważy fakt istnienia Boga, fakt istnienia Jezusa jako jedynego Pana i Zbawiciela, niestety to miejsce także jest w tym momencie także dla tych osób. Bardzo trudno mi jest o tym mówić i wolałbym, aby tylko ta pierwsza część mojej wypowiedzi była prawdziwa, ale niestety są dwa miejsca. Miejsce wiecznego szczęścia, zwane niebem, i miejsce wiecznego oddzielenia, zwane piekłem. Zachęcam Cię do tego dzisiaj, abyś pomyślał o Chrystusie, abyś uwierzył w Niego, że to On jest tym, który może uratować nas od wiecznej kary. I zachęcam Cię do tego, abyś wierzył w niebo i zrobił wszystko, aby tam się dostać. Jedyne, co musisz zrobić, to uwierzyć w Jezusa, przyjąć przebaczenie za swoje grzechy i żyć wiarą opartą o Pismo Święte.